Od niego.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony dzemorr, my tu gramy w Magickę i musimy pokonać Grimnira, mrocznego bossa. Oh shit. Znowu duch. Wow, shit, spadłem. Weź mnie ocal jeszcze. Co? Dobra. Dobra, ja tu tak wiesz, muszę sobie zrobić zbroję jakąś. A S. I teraz go jeszcze trochę styrać.
No znowu mnie zniszczył na strzał.
Nie! Kurwa, jak on tym napierdala.
Ja tego nie rozumiem. Jak go pokonać, skoro on ca co jakiś czas wali mnie na hita z pioruna?
No. Jak on tym napierdala, ci powiem.
Jak mi, jak mi powie...
Postaramy... W tym odcinku postaramy się zabić Grimnira już. Żeby było tak, wiecie, lepiej. Oh shit. Dobra. Nie, to mnie goni. Co się stało?
Chyba cię zniszczył z pioruna na strzał.
Dobra, to ja może będę robił to shift E, shift E, shift E.
No jak będzie, jak on wali pioruny, to byś mógł robić, wiesz?
Ale ja stawiam.
<laughs> Ale ty, no to stawiaj.
Ja stawiam! Dobra, teraz czekaj, niech on ponapieprza.
O. Stawiaj cały czas, bo już się kończy.
Bo ja wzmacniam. Ja robię...
O, to weź ją. Ale nie możesz jej wzmacniać cały czas, bo ja nie będę mógł...
Klikam cały czas spację.
Nie będę mógł rzucić tym głazem.
Ale czekaj, nie! Ten duszek, ten duszek musi, wiesz, ten duszek musi przelecieć. Jak on, widzisz, on teraz zniknie. To mi się wydaje jest sposób. On teraz, widzisz, ja tu wzmacniam. O, i teraz, dawaj, dawaj, dawaj.
Mm.
Y, shift E.
No to puść.
Y, no, shift E.
Teraz to mnie zamroziłeś.
Dobra.
I teraz tarcza. Tarcza.
Y, padłem.
No.
Weź mnie szybko wskrzesz, o, o ten, wskrzesz.
Ty wiesz, co to jest tarcza?
Wiem, to jest shift i E. I, no, i, ja robię.
No to naucz się tego używać. No to rób, bo zginiesz za chwilę.
Ja wzmacniam.
I trzymaj ją cały czas. Bo duszek idzie.
Dobra, klikam spacja.
No i taką taktyką go powinniśmy zniszczyć.
No. Ty kastuj. Tam. Bo już koniec jest tej tarczy. Ja tu wiesz, klikam. I klikam. Dobra, duszek spada. Shift E.
Wyłącz tarczę.
Dobra.
O fuck, on miał też tarczę.
Kuźwa.
Dobra, wal tarczę.
On ma cały czas. Wow.
<laughs> Coś ty zrobił.
A fuck! Dobra, ja ją wzmacniam.
Masz.
Ja ją wzmacniam. Ty mi daj życie, bo znowu leci duszek.
Musimy wyczuć taki moment, kiedy ten kretyn nie ma tarczy.
No. Znaczy to, bo on, widzisz, że jej nie wzmacnia. Widzisz ten pasek na dole, on jej nie wzmacnia. To masz ten...
Wiem, musimy wyczuć taki moment, żeby...
Teraz.
Nasza tarcza zaraz padnie.
Puść.
Dobra, teraz.
Teraz tarcza.
Dobrze, shift E, jep.
Dobra. Teraz będzie piorunem pewnie bił.
Ta. Nie, ogień.
Nie, ogień.
Dobra, to...
Puść na chwilę. Teraz tarcza, szybko. Dobrze.
I wzmacniam. Czekaj, kli- trzeba klikać, myślałem, że tylko trzymać.
Mocniej tarczę, dobra, czekamy.
Dobra, nie puści ducha.
Puść tarczę. Puść. Teraz tarcza, szybko. Dobra, i teraz czekamy.
Dobra, czekamy, aż duszek se poleci. Jedyne, co może zrobić coś w tej tarczy, to ten, to tornado takie, ten cyklon. Ale trzymamy się.
A on dużo nie robi.
Trzymamy się dzielnie na razie. No starczy cię nie wydupi i to jest dobre. Dobra, puszczam.
Dobra.
Dajesz.
Czekaj, ma tarczę. Zdajesz teraz tarczę. Dobra, tarcza.
Dajesz. E.
Tarcza, szybko.
Co on zrobił?
Dobra.
Duszek, duszek, coś ty zrobił?
No tarcza!
Ale to, jak ty palłeś tarczę, to weź mnie ten. Dziękuję.
No.
Jak ty włączysz tarczę, to moja się dezaktywuje.
Ale ja nie włączałem tarczy.
Włączyłeś!
No to może przypadkiem, zły guzik. Dobra. Duszek zniknie i akurat mu zniknie tarcza.
Dobra.
Dobra, już, puszczaj.
Wow, co ja teraz zrobiłem?
Puszczaj. No, teraz to już nie. Tarczę znowu.
No, co się dzieje?
Tarczę, puść.
Nie! No co to jest? Aha, bo to wraca.
Puść tarczę.
Nie, wal!
Teraz. Puszczaj tarczę. Dobrze, i trzymaj. I czekamy.
Dobra. Niech mroczny władca zginie.
Musimy czekać taki moment, kiedy duszek z tarczą znikają.
<laughs> Debil.
Dobra.
Ty, duszek pada teraz.
Puść tarczę. Czekaj teraz. Tarcza. Dobra.
Ja tu wiesz, teraz zostawiam myszkę w ogóle, jak jest ten i...
Puść tarczę.
Nie, bo zanim się jakiś jebny duch pokazał. Ja się boję.
Puść tarczę. Tarcza.
Dobra.
Czekaj, aż duch przejdzie.
Czekaj, no duszek, duszek, widzę, widzę. Ale zanim się drugi jakiś taki wielki pokazał. Czy on tam był cały czas?
Ja nic nie widzę.
Ja widzę.
Dobra.
No, niech se jeszcze postrzela.
Się chłopak niewyżyty jest.
Hm. Dobra, duszek znika.
Czekaj, teraz.
Teraz puść. Tarcza. Teraz się pojawił.
Dobra.
Co to jest?
Czekaj, what the fuck? Vlad?
Blojo nol, Yimakast, Danidu.
Vlad z przyszłości.
Portus!
The fuck?
Aha, tej walki nie możemy wygrać i następną gdzieś.
What the fuck?
Ale ukończyliśmy level, nie wiem, w jakiej zasadzie to działa, ale... No dobra, <laughs> powiedzmy, że pokonaliśmy tak w połowie bossa.
Yy... Grimnira, no dokładnie, dobra. Rozdział siódmy. Powrót do zamku Altheim.
Vlad's time travel magic saved the helpless wizards from certain doom at the hands of Grimnir and
Nie byłaby za krótka ta gra.
Mhm.
his mysterious ally.
Z tego co pamiętam, to
dwadzieścia godzin.
Now Vlad, who remained in the
jeszcze do tego wrócimy, wiesz?
No.
future, guided the wizards as they returned to Castle Aldraheim, where they once again began their journey on the quest to find Fafnir, a master of magic, and the only
Tego bossa.
<laughs> Przeczytaj sobie początek.
one that could aid them in their quest to defeat Astur.
Dzięki władzy nad czasem Vlad ocalił czarodziei. Zabilibyśmy Grimnira, ale wiesz.
Aha.
Jep. Aha, fajnie, to chyba ja się wpierdzieliłem.
I haskini bag och till Aldraheim.
A nie, Vlad z przyszłości.
I dock är framme till Trila, så ni vaba.
A, jesteśmy cofni-, jakby nas cofnęli w czasie, można by powiedzieć.
Verka Grimnir besattur av Hastur, basta skugfisk randar speed. Situation in Ligar.
Dobra, powiedzmy, że...
sto czterdzieści kilometrów na godzinę.
<laughs> Też odblokowałem.
Eee.
Dobra, czyli cofnęliśmy się w czasie i biegniemy dalej.
Znaczy nie wiem, czy cofnęliśmy się w czasie, czy on nas... Czeka jakaś książka. Poznajesz teleportacja. Teleportacja.
A, pewnie gdzieś się tepnąć.
A S A.
Przesuń się.
Spacja.
Ale fajne. Te pamiętam, gdzie mam kursor.
No. A S A.
Ej, to ci, to ci się przyda w walce. Wiesz co, powiem ci, że to jest szybsze niż...
O. No.
To jest szybsze niż te, ten...
Ej.
Niż ten haste.
Yy, no. Czekaj, bo ja się tu zacznę.
Dobra. E, gdzie mam teraz iść?
Ten łoś już sobie nie pohasa. Nie wiem.
Mamy iść tutaj?
Albo żeśmy się cofnęli w czasie.
Kwestia w tym, gdzie mamy iść. Wydaje mi się, że do góry. E,
Hehehe.
pokażę ci coś.
Debil. Dobra.
Dobra, trzeba gdzieś iść.
No wydaje mi się, że tutaj, nie? I teraz, teraz wiesz, wiesz, nie wiem, czy się cofnąłem, czy, czy cofnęliśmy się w czasie?
Możliwe.
Zamknięte.
Nie, chyba nie tu. Czyli jednak musimy iść na dół.
A może tutaj jakoś ten?
Może byś używał teleporta, byłoby szybciej.
To czekaj, a ja zobaczę haste'a. Hehe. Tędy żeśmy wchodzili do pierwszej misji.
A, tutaj musimy iść.
O, ej ty.
Eee, pff, tepło nas.
Yy.
E, to my byliśmy, to byliśmy my.
No wiem.
Tak. Dobra, tepaj się.
Yy, A, S, A. Spacja. Jep.
Dobra, idziemy.
Co do mnie strzelasz?
Z tego co widziałem, to chyba właśnie byliśmy my.
No ja też tak widziałem. Więc wiesz. My tu zabiliśmy wszystko. Tak? Się okaże, że babcia żyje. Nie, babcia nie żyje. Poszliśmy tam, z tego co pamiętam.
E,
Czekaj. Ja się muszę troszkę ogniem. A ja sobie będę używał haste'a. Czyli nie wiem, nie ma przed nami wrogów, bo wszystkich tniemy. Jak będziemy tylko szli. O, znowu.
nie wiem jak ty.
Aha, pójdziemy inną drogą?
Wydaje mi się, że pójdziemy inną drogą, tak.
No.
Tak, pójdziemy teraz do góry.
Też.
Ale zanim pójdziemy do góry, to ten pan odda mi swój miecz.
Hehehehe. To ty bierz jego miecz, a ja wezmę twój karabin.
Dobra. E, nie widzę gdzieś jego miecz. On mi chyba nie chce...
Kapitan.
Nie mam.
Zabijemy wszystkich.
E, tutaj nigdzie nie ma tego miecza, w tym jest problem.
No to ja zabiję wszystkich. Czekaj.
Tak, oni chyba tych broni nam niestety nie dadzą.
Zwykłe wojskowe namioty. Hmm. A.
Dobra, ukończyliśmy poziom idąc i nic nie robiąc.
Nie no, zabiliśmy tutaj kilku wojaków.
Mi to tam pasuje. Ale oni raczej chyba nie mieli nic przeciwko.
Dobrze. Rozdział ósmy.
The wizards once again set forth from the Castle Aldraheim.
Kopalnie.
Again they headed northward, this time for the Yarn Mines, which they were told was perfectly safe and long abandoned. As to be expected, this would prove not to be the case.
Rozumiem, że to będzie takie wyśmianie chyba Mori, karykatura Mori z Władcy Pierścieni, moim zdaniem.
Tego się nie dowiesz.
Dowiem się. Dobrze, więc może tutaj co zakończymy ten odcinek i zaczniemy następny. Bo mi się nie chce wysyłać długo filmików na YouTube'a. Więc co, do zobaczenia. Pamiętajcie oczywiście o łapce, o skomentowaniu. Debilu. Więc co, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Na razie.